No cześć! Talia, pozłacany tarot kieszonkowy i dzisiejsza wiadomość dla Ciebie. Dziś wybierasz Ty. Pierwsza czy druga karta? Wybierz intuicyjnie i wsłuchaj się w wiadomości, które karty dla Ciebie mają. Oczywiście zapisz sobie film, by go nie zgubić. Napisz swój wybór na dole w komentarzu. Którą wybraliście? Jeśli pierwszą, cesarzowa. Karta, która mówi o tym, że masz możliwość pomnażania własnych zasobów. Zwróć uwagę na to, jak się prezentujesz. Idziesz na rozmowę kwalifikacyjną, to może być ważne, jak wyglądasz, jak jesteś ogólnie postrzegany, postrzegana, jesteście postrzegani. Jeżeli dzisiaj planujesz jakieś historie, takie nazwijmy to urodowe, to jest bardzo dobry dzień na takiego rodzaju działania. To też jest karta, która mówi o tym, szukasz partnerki, rozejrzyj się, bo ona dziś może się pojawić na Twojej drodze. Karta numer dwa, proszę bardzo, szóstka kielichów. To może być dzień sentymentalny, wspomnień, chęci powrotów do tych, którzy dobrze nam życzą, dobrze nam się kojarzą, ale miejsca, które również wywołują miłe wspomnienia. Szóstka kielichów też jest kartą, która mówi o tym, że sprawdzone metody, techniki będą najskuteczniejsze. Twoja wiedza się obroni, ale to też jest karta pojednawcza. Pokłóciłeś się z kimś. Może się wydarzyć, że wasze ścieżki, kolejne drogi znowu się przetną. Zatem życzę Wam pięknego dnia.